Jak wygląda proces ładowania pistoletu skałkowego?
Dobre pytanie. Zaraz to zrobimy.
Widzę, że masz tu fiolki z prochem. A zaraz, gdzie są fiolki z kaszą?
W przypadku pistoletu skałkowego nie używam. Niektórzy używają, niektórzy nie. Zabezpieczamy otwór zapłonowy.
A po co to jest?
Dla bezpieczeństwa, żeby nie było czegoś takiego, że w trakcie ładowania odpaliło ci coś tam, tak?
Okej.
A więc lejek, sypiemy proch. Teraz podajemy kulę na flejtuchu. Delikatnie młoteczkiem wklepujemy. Wiem, że niektórym to się nie spodoba. Tak. Już kiedyś miałem taki przypadek, że jakiś tam koleżka za bardzo nie wiedział, po co ten młotek jest, no ale sobie musiał tam pogadać, postrzelać z klawiatury. Ok. Następnie kurek pozycję bezpieczną. Odtykamy. Zasypujemy otwór zapłonowy, czyli proch na panewkę. Ale nie do końca, tak żeby ten otwór zapłonowy był odkryty. Zamykamy i strzelamy.
Fajnie. A jaki ty masz sposób na ładowanie skałki?